Spacer w alkogoglach. Wersja właśnie na dzień dzisiejszy wspaniała, bo jest z przyciemnianym, przyciemnianą szybką. Tutaj po tej linii robimy taki spacer, żeby zobaczyć, jak nasz organizm funkcjonuje w momencie, kiedy jest, powiedzmy, w stanie alkoholu. Te okulary.
Dwudziestego piątego lipca odwiedziliśmy Janowice.
Co tutaj się dzisiaj dzieje?
Y, Dzisiaj jest święto świętego Krzysztofa, patrona kierowców.
Mamy tutaj przygotowany taki specjalny tor. Jest to taki tor konkursowy, przez który należy przejechać jak najwolniej. To jest coś innego, jak najwolniej. Ruszamy tutaj z tej wysokości, na której ja teraz stoję, przejeżdżamy slalomem i na końcu jest kolejna biała linia i tam jest stop. Rower cały czas musi być w ruchu.
Więc spotykamy się dzisiaj w takim szczególnym dniu, ponieważ mamy wspomnienie świętego Krzysztofa, patrona kierowców. Spotykamy się na terenach rekreacyjnych tutaj w Janowicach, przy siedzibie Caritas Diecezji Bielsko-Żywieckiej, aby wspólnie z policją, ze Strażą Pożarną, z Ochotniczą Strażą Pożarną z Janowic rozpocząć taką akcję ze świętym Krzysztofem bezpiecznie do celu. Czyli mamy tą akcję, którą dzisiaj tu rozpoczynamy razem ze strażakami. Zaprosiliśmy przede wszystkim no, wszystkich tutaj poprzez media społecznościowe do tego właśnie miejsca, abyśmy przez różne igry i zabawy, ale nie tylko, właśnie nauczyli się bezpiecznego korzystania z naszych dróg, a przy wstawiennictwie świętego Krzysztofa bezpiecznie zawsze docierali do celu.
No, jak co roku patron podróżnych święty Krzysztof to jest doskonała okazja, aby przypomnieć o tych walorach bezpieczeństwa. W okresie wakacji dochodzi naprawdę do bardzo dużej ilości wypadków drogowych, stąd zależy nam, aby to bezpieczeństwo podczas wakacji promować. No i dzisiejszy dzień naprawdę jest bardzo dobrym, aby zaapelować do wszystkich uczestników ruchu drogowego, nie tylko pieszych, ale rowerzystów, osób korzystających z motocykli, pasażerów kierujących samochodami, aby dołożyli tą swoją małą cegiełkę do poprawy tego bezpieczeństwa, aby każdy z nas mógł bezpiecznie dojechać do celu podróży, bezpiecznie wrócić do domu, aby nie było żadnych nieprzewidzianych zdarzeń, aby nie było tych przykrych konsekwencji, jakim jest zdarzenie drogowe w typu kolizja czy wypadek drogowy.